Siemano wszystkim, witam serdecznie na moim kanale, z tej strony DEJWIK. Jako że Olympia zbliża się wielkimi krokami, to czas wytypować top dziesięć. Oczywiście zapraszam do dyskusji w komentarzach, jak wy uważacie, kto nie znajdzie się w dziesiątce, a może ktoś waszym zdaniem zajmie inne miejsce niż ja sądzę. No i mam nadzieję, że wy nie znajdujecie się w tych pięćdziesięciu procentach, które nie subskrybują kanału, więc oczywiście zapraszam do zasubskrybowania. W ten sposób pomagacie w rozwoju algorytmu. Najpierw poruszmy sobie osoby, które z jakiegoś powodu nie mogą wziąć udziału w Olimpii, bądź zrezygnowały, albo moim zdaniem nie będą w dziesiątce, a są też osoby, które mogą się zakręcić właśnie blisko dziesiątego miejsca i to jest wszystko bardzo, bardzo, bardzo dosłownie o włos. Więc Nathan Diasha, pierwsza osoba, która nie weźmie udziału w Olimpii, razem z Behruzem Tabanim mają problemy z dostaniem się do kraju. Behruz, wiza, Nathan, jakieś problemy prawne. Kolejną osobą, która zrezygnowała z Olimpii, jest Tonio Burton i on powiedział, że potrzebuje więcej masy mięśniowej i na tym się obecnie skupiają. Osoby, które moim zdaniem na pewno nie będą w dziesiątce, to Bruno Santos, który wygrał z Prestim i był drugi za Brettem na ostatnich zawodach Legion Sports, i Theo Legier. Oni moim zdaniem w top dziesięć nie będą. Jednakże są, jest tak właściwie pięć osób, które będzie bardzo blisko. Wytypowałem oczywiście swoją, która zajmie dziesiąte miejsce, ale kto moim zdaniem jeszcze nie będzie w top dziesięć? Pierwszy De La Rosa. Niestety, ale brakuje mu po prostu troszeczkę rozmiaru. Też miał problemy małe z trzymaniem brzucha na ostatnich zawodach i myślę, że to ogólnie będzie wpływało na werdykt końcowy. Mofoda, i tutaj może być bardzo blisko, może o tą dziesiątkę zahaczyć, jednakże podobnie do De La Rosy, chodzi tutaj o rozmiar, zresztą przegrał z De La Rosą. John Jewett, olbrzymi progres, ale jednak jego rama pokazała, że będzie mu bardzo ciężko stać przy tak dużych zawodnikach, jak na przykład nawet William Bonac, który też moim zdaniem niestety, ale w dziesiątce nie będzie, albo może zająć, bo tych czterech panów może zająć również dziesiąte miejsce. To będzie dosłownie zależało od jednego. Od tego, jak wypadnie Akim Williams, bo jego mam na dziesiątym miejscu. Dlaczego? Fenomenalny start na Arnold Classic, wyglądał naprawdę świetnie, przodem, bicepsy przodem to jest jego jedna z najlepszych póz. Wiemy, że tyłem niestety no, te jego plecy Szczególnie jeżeli chodzi o pozę bicepsy tyłem, dosłownie po prostu nie istnieją, no są zawieszone tak wysoko, że jest bardzo ciężko mu rywalizować o wyższą lokatę. Dziewiąte miejsce. I tu było <laughs> bardzo ciężko i może być różnie, ale mam Brandao. Dlaczego? Jest to jego powrót. Nadal i pamiętajcie, to nie są typy, które ja bym chciał. To są typy, które ja uważam, że będą miały miejsce i uważam, że to się wydarzy. Bo gdybym miał ja wybierać sylwetki, które ja lubię, które mi się podobają, to wyglądałoby to zupełnie inaczej. Jednakże, tak jak mówię, moim zdaniem Brandao będzie na miejscu dziewiątym. Brakowało mu bardzo mocno docięcia, gdy rywalizował z Tonio Burtonem. Moim zdaniem przegrał z Tonio, no ale zawody były w Brazylii. Ósmy, Hunter Labrada. Dlaczego? Problemy z brzuchem. Jeżeli będzie dał radę wytrzymać wakuum, które robi obecnie na zdjęciach, wstawia i na filmikach, to ok, będzie bardzo dobrze, ale czy będzie dał radę wytrzymać to tak długo w porównaniach? Nie wiem, więc obstawiam po tym, co widziałem i po tym, co realistycznie może mieć miejsce i z kim konkuruje, bo obecne top dziesięć jest naprawdę, naprawdę ciasne, szczególnie jeżeli chodzi o siódemkę. Siódmy, Martin. Martin, myślałem, że Fitzwater będzie troszeczkę wyżej, jednakże biorę pod uwagę to, że Stefan Kienzl powiedział, że on waży około dwieście trzydzieści funtów. To może być za mało. Mimo że jego kształty są fenomenalne, mimo że był blisko Nika, Nika, który nie był w stu procentach, to jednak moim zdaniem przeskoczy go Brandon. Brandon Curry. Wiele osób o nim zapomina, to jest nadal mister Olympia. To jest mister Olympia, który będąc chory na ostatnich zawodach właśnie w dwa tysiące dwudziestym trzecim i tak był bardzo, bardzo wysoko. Wiemy, że dzień przed no, miał bardzo, bardzo duże problemy i mam go obecnie na szóstym miejscu. Dlaczego? Bo olbrzymi progres zrobił Andrew Jacked. Widzimy to, ale jeszcze moim zdaniem ten problem, jeżeli chodzi o dolne partie i ta dysproporcja, o której wspominał um, Manion, na przykład na, jeżeli wymieniał Prestiego, to porównujemy sobie górę-dół Presti, u Prestiego i nie jest to aż tak mocno zauważalne, jeżeli chodzi o Andrew, bo pozy przodem Andrew, bicepsy przodem, najszerszy przodem mięśni brzucha i ud, myślę, że są najlepsze w lidze. Jednakże jeżeli chodzi o tył, to będzie mu brakowało do Nicka Walkera. I Nick Walker, nie wiem co szykuje, tak szczerze. E, widzieliśmy go ostatnio na New York Pro, wiemy, że wygrał, nie pokazał się z dobrej strony, ale Nick od tego momentu nie pokazywał praktycznie update'ów i myślę, że szykuje coś naprawdę fajnego. E, jeżeli wyjdzie mega docięty, to też jego talia będzie o wiele mniejsza. Wiemy, jak wyglądał na ostatniej Olimpii dwa tygodnie przed, więc może być bardzo ciekawie.
Trzecie miejsce, Samson. Dlaczego? Po tym, co widziałem we Francji, myślę, że zabraknie mu czasu, żeby dociąć do tego poziomu, które będą reprezentowali zawodnicy na pierwszym i drugim miejscu. Samson ogólnie, no moja ulubiona sylwetka na równi, myślę, z Andrew, bo bardzo, bardzo blisko, ale Samson jest troszeczkę bardziej kompletny. Jeżeli Samson dotnie, to jest znowu gdybanie, co by było gdyby. Ale bazuję to na tym, co widzę i na tym, ile wiem, ile zostało czasu i że Samson zawsze miał problemy z docięciem. Wiem też, bo rozmawiałem prywatnie z Samsonem, że oni nie używali żadnych diuretyków i tak dalej. Jeżeli chodzi o zawody we Francji, po prostu wyszedł tak jak stał. Chyba troszeczkę podładowali, bo był już płaski i teraz wrócili z powrotem do redukowania. Mam nadzieję, że Samson wyjdzie w o wiele lepszej formie i zobaczymy po prostu coś, czego jeszcze do tej pory nie widzieliśmy, bo, bo myślę, że Samson, no to zresztą każdy z nas wie to, że Samson ze swoją sylwetką nawet jest porównywany często do Lee Haney i wygląda fenomenalnie, jest najbardziej estetycznym z tych dużych zawodników razem z Andrew i chcielibyśmy, żeby był mister Olympia, ale to nie jest konkurs tego i kogo najbardziej lubimy, a tak jak działają kryteria. Ale jeżeli chodzi o Hadiego, ostatnio oglądając jego filmy, on wygląda na bardzo zmęczonego. Jeżeli chodzi o jego sylwetka, wygląda naprawdę na bardzo, bardzo zmęczoną i zastanawiałem się, czy przypadkiem, jeżeli nikt nie wyjdzie w naprawdę poprawionej formie, nie dać Nika na drugie miejsce, a Hadiego aż na czwarte. A z drugiej strony nie sądzę, że zepchnął Hadiego aż tak nisko i nie wiem, jeżeli, o tak, jeżeli Hadi wyjdzie w tej samej formie co w, na Arnold Classic i minimalnie większy i nie będzie miał pokłutych barków, a oglądając filmy widziałem, że znowu kłuje te barki, to będzie bardzo niebezpieczne. Jeżeli z tych barków zejdzie, to będzie fajnie. Jeżeli nie, jeżeli jest tak jak sądzę i jeżeli wyjdzie tak jak uważam, czyli na jakieś dziewięćdziesiąt procent, osiemdziesiąt pięć procent, to i tak to jest fenomenalny Hadi i bardzo mało osób będzie w takiej formie jak on, ale nie wygra. Nie wygra z Derekiem. Dlaczego? I tutaj po pierwsze, Derek jest mistrzem i on nie przegrał dlatego, że wiecie, latał mu brzuch, nie przegra dlatego, że będzie mu latał brzuch, nie przegra dlatego, że ma brzydką talię, nie przegra dlatego, że ma jakieś urazy widoczne i tak dalej. On był bardzo zmotywowany i miał cały rok dosłownie do pracy. Cały rok poświęcił na narzucanie masy, robił to powoli, stopniowo, on się nigdzie nie spieszy, jest bardzo młody, ma dodatkowy aspekt, czyli swoje młode dziecko, którego na pewno teraz motywuje. Jego narzeczona już nawet powiedziała, <laughs> że jego twarz wygląda zupełnie inaczej niż zwykle, czyli jeszcze możemy spodziewać się lepszej formy i myślę, że Derek będzie tutaj triumfował. I obawiam się, a z drugiej strony tak sądzę, że jeżeli Derek wygra drugi raz, to będzie go już bardzo ciężko pokonać przez bardzo, bardzo długo. Dlaczego? Bo wtedy trzeba będzie go dosłownie znokautować, jak to się mówi na scenie, a tego się nie będzie dało zrobić, bo Derek nie ma słabych partii. Okej, możemy mówić o prążkowaniu i tak dalej, ale widzieliśmy już na filmach, że Derek naprawdę się poprawił. Więc poprawił te barki, poprawił te prążkowanie na klatce, jest bardziej widoczne. Czwórki, jeżeli będą chociaż minimalnie większe, tyłem wiemy, że nie przegra. Więc moim zdaniem Derek wygrywa. Jeszcze raz na koniec, od góry. Derek, Hadi, Samson, Nick, Andrew, Brandon, Martin, Hunter, Rafael Brandao, Jakim Williams. Moje top dziesięć. Dajcie znać, co o tym sądzicie. Zostawcie komentarz, łapkę, wszystko co dobre. Dzięki bardzo, że jesteście, bo naprawdę idziemy w dobrym tempie i bardzo mi miło czytać dużo, dużo, dużo pozytywnych komentarzy i te, które również dają naprawdę um, obiektywną krytykę. Jeszcze fajniej, bo potrafię się z nich nauczyć czegoś i wyciągać wnioski. Dzięki, że jesteście. Do później, przyjaciele.